Dzień dobry Panie i Panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik. W dzisiejszym odcinku rozmawiamy o Canonie E O S R. E, przyjrzymy się temu aparatowi z bliska, zobaczymy jego ergonomię, jakość, e, funkcjonowanie autofokusa, jakość zdjęć, jakość filmów i w podsumowaniu powiem, co sądzę o tym aparacie i dla kogo jest to rekomendacja. Jeżeli chodzi o ergonomię, na pewno jednym z takich wielkich plusów tego aparatu jest ten wyświetlacz, który znajduje się tutaj na górze i który pokazuje nam obecne parametry ustawień. Mam nadzieję, że go teraz widać. Natomiast jeżeli chodzi o ten wyświetlacz, to też przetestowałem go w warunkach bardzo jasnego słońca, w pełniutkim, pełniutkim portugalskim słońcu, na samym południu tutaj w Faro. Po prostu widać go w każdych absolutnych warunkach, nie ma takich warunków, których nie widać w nocy, natomiast mamy dostępne podświetlenie tego ekraniku. Ok, to jest bardzo udana rzecz. Mamy do czynienia z dwoma pierścieniami do wyboru czasu i przesłony na przykład i to jest całkiem spoko. Jeżeli chodzi o rzeczy, które może mniej się podobają mnie osobiście, to jest to, że przełącznik między filmem a, a fotografią odbywa się tutaj za pomocą guzika Mode i w tym momencie przy naciśnięciu na tylnej ściance Info przechodzimy na tryb foto. Mnie osobiście podoba się to rozwiązanie, które znane jest z Canona R P, gdzie jest po prostu klasyczny taki rotatorek, gdzie możemy wybierać sobie programy. No ale powiedzmy, że to się może komuś bardziej lub mniej podobać. Ja osobiście nie jestem wielkim zwolennikiem tego rozwiązania, ale nie mówię, że to jest jakieś bardzo złe rozwiązanie. Coś, co na pewno wzbudziło wiele kontrowersji i powiedzmy nie wszystkim się na pewno spodobało, to ten dotykowy ekran, który w tym przypadku jest nie ekran, co właściwie te dotykowe guziki, które są w tym momencie ustawione na zmianę trybu autofokusa. I co właściwie Samą, sam ten guzik właściwie może nie jest takim złym pomysłem, nie byłby takim złym pomysłem, może nie jest najbardziej precyzyjnym rozwiązaniem, ale jak się przyzwyczaić, to można go nawet używać, co y, największym problemem jest to, że po prostu przypadkowo można go dotknąć nosem, policzkiem. Parę razy mi się to zdarzyło, fotografując czy filmując i y, na szczęście można sobie go po prostu zmienić na jakiś zupełnie nieważny parametr i, i w tym momencie po prostu się zupełnie nie przejmować tym, czy coś tam nacisnęliśmy, czy nie. Ok, jeżeli chodzi o pozostałą część guzików i, i, i ergonomii, no to jest taki typowo kanonowski zestaw guzików. Wielki plus to na pewno jest oczywiście dotykowy ekran, który na przykład w generacji Sony trzeciej jeszcze nie był po prostu, nie jest dostępny, znaczy jest dostępny, ale tylko do wybierania fokusa. Tutaj natomiast możemy obsługiwać całkowicie pełniutkie menu, menu, menu prosto z palca. Zresztą zobaczcie, jak wejdę sobie w menu, to również tutaj karty wszelkiego rodzaju i zakładki mogę sobie wybierać palcem, więc super sprawa. Jeżeli chodzi o ergonomię, to jeszcze warto wspomnieć o pojedynczym slocie pamięci. No, to też nie jest na pewno czynnik, którym ten aparat może przysporzył sobie jakiejś dobrej sławy, ale szczerze powiedziawszy, dla mnie to nie ma znaczenia wielkiego, bo ja nigdy nie nagrywam na dwóch slotach, na dwóch kartach pamięci, nie używam dwóch slotów. Może to martwić może jedynie wideofilmowców, którzy chcą mieć więcej pojemności, albo fotografów ślubnych, którzy chcą mieć backup.
No nie chcę nikomu wmawiać, że to nie jest ważne, bo dla niektórych z Was może być ważne. Dla mnie osobiście nie jest, więc na tym się jakoś bardzo nie skupiam. Jeżeli chodzi o fajną rzecz, jeżeli chodzi o ergonomię, to na pewno jest to grip, który mnie osobiście przypadł bardzo do gustu, leży mi dobrze w ręce i w ogóle aparat trzyma się bardzo przyjemnie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ergonomię, w przypadku w ogóle całego systemu E O S R, mamy coś takiego w obiektywach, przynajmniej tych, o których wiem, że jest dodatkowy pierścień funkcyjny i w tym przypadku, kiedy kręcę tym pierścieniem funkcyjnym, sami możecie zobaczyć na ekranie w tym momencie, że ja sobie nim kręcę i widzimy, jak zmienia nam się przesłona. Zobaczcie, widzicie? Także bardzo fajna rzecz. Ogólnie aparat można spokojnie, łatwo opanować. Dla tych, którzy znają Canona, nie powinno Wam to zająć dużo. Dla tych, którzy przesiadają się z systemu Sony albo z jakiegokolwiek innego systemu, Nikona czy coś tam, aparat nie powinien stanowić wielkiego wyzwania, jest on dobrze zorganizowany. Ok, jeżeli chodzi teraz o jakość zdjęć, mamy do czynienia z ponad trzydziestomegapikselową matrycą, która ma dobrą rozdzielczość i dobre parametry i odziedziczyła tą R K, tą matrycę. Praktycznie jest to przerobiona matryca z Canona E O S pięć Mark cztery. No i co tutaj dużo mówić, Canona, ta matryca z Canona jest bardzo dobrze znana, ma dobrą rozdzielczość, bardzo ładne kolory prosto z puszki, zresztą pokazuję Wam zdjęcia, które wykonywałem tym aparatem. Fotografowanie nim to jest przyjemność. Dla mnie nie stawia on żadnych ograniczeń. Nie jest to, powiedzmy, mistrz świata, jeżeli chodzi o rozpiętość tonalną, ale też zdecydowanie nie stoi na złym poziomie. Także każdy fotograf powinien być zadowolony, ponieważ w połączeniu z autofokusem, o którym teraz chciałem powiedzieć, który jest bardzo dobry, który bardzo ładnie wykrywa oko, twarz, jest to Dual Pixel C M O S A F, który jest dodatkowo bardzo szybki, wyposażony w ogromną ilość punktów. No, powinien spotkać się z takim zadowalającym przyjęciem każdego fotografa i wideografa. Dodatkowo oczywiście możemy sobie dodatkowo tym ekranem dotykowym wybierać. Zresztą może przełączę się bardziej na taki mniejszy punkt. Możemy sobie wybierać punkt autofokusa i wszystko działa super. Możemy też wybierać szybkość autofokusa, chociaż to jest bardziej dla wideowców. Ok, jeżeli chodzi o zdjęcia, jedna taka rzecz, która mi się rzuciła w oczy, no to jest odrobinę tej starej, starej bolączki kanonowskiej, czyli w momencie, jeżeli na trochę wyższym I S O fotografujemy i wyciągamy cienie z da-, takich ciemniejszych partii, e, obrazu, ten aparat ma delikatne tendencje do ziarnienia, więc warto to wziąć pod uwagę i raczej, tak jak w podobnie jak w poprzednich edycjach Canona, tych lusterkowych, przeeksponowywać lekko obraz, ale nie jest to zdecydowanie coś, co by dyskredytowało ten aparat jako, nie wiem, do pejzaży, do portretu, do czegokolwiek. Jest po prostu bardzo dobry, nadaje się do wnętrz, rozpiętość tonalna jest zupełnie wystarczająca. Dodatkowo dostajemy jakieś tam ułatwienia w menu typu tryb H D R, który, który może być czymś miłym. O, możecie zobaczyć, mamy tryb H D R, który może być czymś miłym dla fotografów, na przykład wnętrz, i ten tryb H D R dodatkowo ma ogromną możliwość kustomizacji. Wiecie, o co chodzi, możecie sobie wpływać na to, w jaki sposób on będzie wyglądał. Teraz przechodzimy dla, do części dla filmowców.
Wejdziemy do menu i teraz zobaczcie sami, jeżeli chodzi o menu, mamy do czynienia z całkiem bogatym wyborem filmowym, czyli mamy cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę, dwudziestu czterech klatkach na sekundę. To się zmieni przy momencie przełączenia na P A L, oczywiście na dwadzieścia pięć. Natomiast mamy dwadzieścia, mamy trzydzieści, dwadzieścia cztery, czyli moje takie dwie ulubione, dwa ulubione klatkarze. Mamy też, jeżeli chodzi o Full H D, sześćdziesiąt klatek na sekundę. No, jest oczywiście, może być taki niedosyt wynikający z tego, że nie mamy tutaj stu dwudziestu klatek na sekundę, czyli takiego slow motion, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni z niektórych innych aparatów, ale jest ok. Jeżeli chodzi o jakość samych nagrań, możecie zobaczyć jakość nagrań w cztery K, czy na przykład jakość nagrań Full H D w tych sześćdziesięciu klatkach na sekundę, też po zwolnieniu. Wygląda całkiem ok, jest dla mnie w porządku, jeżeli na przykład chcecie robić nagrania na przykład na YouTube'a albo jakieś filmy na przykład z wesel. Uważam, że sprzęt jest w pełni wystarczający. Co bardzo ważne, no nie ma tutaj stabilizacji matrycy. Canon tutaj nadrobił czymś takim jak stabilizacją cyfrową i mamy tutaj stabilizację cyfrową obrazu, możecie sami zobaczyć na menu. I mamy wyłączoną, włączoną i wzmocnioną. No ważny, ważny taki disclaimerek tutaj jest taki, że mamy do czynienia z cropem już z góry w cztery K jeden przecinek osiem, czyli całkiem dużym. W przypadku stabilizacji włączonej ten crop się jeszcze zwiększa, w przypadku wzmocnionej oczywiście naturalnie też się jeszcze zwiększa. Natomiast fajnie jest mieć taką stabilizację w aparacie, gdzie jeżeli jesteśmy zostawieni tylko ze zdjęciami z ręki, z ujęciami z ręki, można się tym poratować i wygląda to całkiem nieźle. Zrobiłem kilka testów. Sami możecie zobaczyć, że jest ok. Natomiast przechodząc do takich zdecydowanie pozytywniejszych tutaj aspektów, to na przykład to jest Canon Log, czyli mamy do czynienia tutaj, z, mamy dostęp tutaj do profilu płaskiego i Canon Log możemy sobie włączyć, znaczy wyłączyć, oczywiście włączyć wewnętrzne nagrywanie na kartę S D w ośmiu bitach i tutaj sam nam aparat powie, że wyjście H D M I do sprzętu dziesięć bit mamy zapis cztery K, czyli mamy do, do możliwość zapisywania tym aparatem filmów w cztery K do trzydziestu klatek na sekundę w Canonie Log, w Canon Logu, czyli w płaskim profilu w dziesięciu bitach. Super sprawa i tutaj ten aparat akurat wyprzedza takiego swojego mocnego konkurenta w postaci A siedem Mark trzy, gdzie po zewnętrznym rekorderze i tak nie możemy nagrywać dziesięciu bit, tutaj natomiast możemy, czyli jest bardzo to fajna funkcja dla filmowców i myślę, że wielu filmowców to doceni. Jeżeli chodzi o ziarno w takich słabszych warunkach oświetleniowych, zrobiłem taki test studyjny, który możecie teraz obejrzeć. I tutaj też byłem mile zaskoczony, ponieważ aparat do dość wysokich wartości I S O nie ziarni. Dla mnie, prawdę powiedziawszy, cokolwiek powyżej sześciu tysięcy czterystu właściwie nie ma szczególnego znaczenia, bo ja po prostu w większych czułościach no, nie kręcę. Po prostu ja nigdy nie kręcę filmów w tak trudnych warunkach oświetleniowych. Większość z Was, jeżeli chodzi o osiągi, jeżeli chodzi o samo ziarnienie tego aparatu, powinno być zadowolonych. Ok, teraz jeżeli chodzi o podsumowanie, dla kogo jest Canon E O S R?
Myślę, że dla bardzo wielu osób, ponieważ jest to naprawdę genialny aparat. Przede wszystkim, jeżeli macie stare obiektywy, już to mówiłem w przypadku obiektywów, w przypadku recenzji Canona E O S R P, jeżeli macie starsze obiektywy Canona, te aparaty można kupić, poprzedniej generacji można kupić dużo taniej niż R pięć i R sześć z przejściówką i ta przejściówka, ten konwerter na starszym, starsze modele obiektywów Canona działa fenomenalnie. Dodatkowo macie wy, wy, wyśmienite śledzenie oka i twarzy, możecie sami zobaczyć, jak świetnie sprawdza się autofokus w przypadku śledzenia oka i twarzy. Czyli jest to świetna propozycja dla zawodowych fotografów, dla zawodowych filmowców. Oczywiście jeżeli, mówiąc krótko, jeżeli film jest Waszym priorytetem, są lepsze propozycje na rynku, nie będę tego oczywiście ukrywał, natomiast to zdecydowanie nie jest aparat, który ma się czego powstydzić. Jakość nagrań filmowych i świetny autofokus Dual Pixel są świetnymi argumentami, żeby ten aparat, żeby ten aparat wziąć pod uwagę. Dodatkowo dostajemy dostęp do zupełnie nowiutkiej całej szklarni Canona E O S R F, czyli naprawdę świetne szkiełka, które są, oferują bardzo wysoką jakość i dodatkowo ten pierścień funkcyjny, który jest taką, moim zdaniem, wisienką na torcie, jeżeli chodzi o cały system. I kupując ten starszy model, możecie zaoszczędzić właśnie trochę pieniędzy i mówiąc o obiektywach, możecie zainwestować w zewnętrzny rekorder, możecie zainwestować w więcej obiektywów i po prostu zbudować ten system troszeczkę łatwiej i po przystępniejszej cenie. Dodatkowo też z racji tego, że jest to obiektyw, nie obiektyw, tylko aparat, który ma już jakiś czas jest na rynku, na niego często są różnego rodzaju promocje, które są w połączeniu z obiektywami, z konwerterem, z różnego rodzaju akcesoriami, w związku z czym mogę z czystym sumieniem polecić ten aparat dla wszystkich tych, którzy nie chcą wydać jednak sporej kwoty pieniędzy na R pięć albo R sześć, a chcą wejść w system Canona, chcą mieć dostęp do tych bardzo fajnych kolorków. A i tutaj właśnie jeszcze jest jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć. To jest taka wisienka na torcie na sam koniec. To jest zakrywana matryca, czyli w momencie, jeżeli mamy włączony aparat i zdejmiemy, zdejmiemy tutaj sobie obiektyw, to mamy matrycę otwartą. W momencie, jeżeli ją wyłączymy, zasuwa nam się taka piękna, piękna kotarka. Proszę bardzo, tutaj. To bardzo fajna rzecz, której nie widziałem u konkurencji, a która bardzo ułatwia życie wszystkim fotografom, którzy fotografują i filmują bezlusterkowcami, którzy doskonale wiedzą, że czasami jakiś paproszek może się na matrycy znaleźć i to jest bolesne. Jeszcze raz, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik, specjalnie dla Fotoformy. Łapki w górę, subskrybujcie, piszcie w komentarzach poniżej, o czym zapomniałem, czego nie powiedziałem, a ja żegnam się z Wami do następnego nagrania. Cześć!